Komora fermentacyjna na obiekcie oczyszczalni ścieków w Nowym Targu została oddana do użytku w 2015 roku, zmieniając charakterystykę pracy całej oczyszczalni, zwłaszcza części biologicznej. W komorze fermentacyjnej w temperaturze 37-38 stopni Celsjusza w warunkach beztlenowych osad wstępny wydzielony w osadnikach jest poddawany procesowi fermentacji mezofilowej. Powoduje to polepszenie struktury i właściwości osadów, które dzięki temu lepiej się odwadniają i mniej śmierdzą. Czas zatrzymania w wydzielonej komorze fermentacji wynosi około 21 dni. Osad podczas fermentacji jest mieszany za pomocą pionowego mieszadła, a także przy udziale cyrkulacji zewnętrznej. Cyrkulacja odbywa się za pomocą pompy. Oczyszczalnia wyposażona jest w dwie pompy pracujące w systemie czynna plus rezerwa, której zadaniem jest przetłoczenie osadów przez wymienniki ciepła w celu zapewnienia im temperatury 37-38 stopni Celsjusza optymalnej dla procesu fermentacji. Ciepło dostarczane jest z kotłowni WKF, w której jest spalany biogaz w dwóch kotłach o mocy łącznie 470 kW. Przefermentowany osad kierowany jest do zbiornika odgazowania, gdzie jest stale mieszany i porcjowo odbierany za pomocą pomp do odwodnienia na wirówkach. Powstający podczas procesu fermentacji biogaz jest ujmowany w kopule WKF, następnie odsiarczany w dedykowanej odsiarczalni i magazynowany w zbiorniku dwupłaszczowym. Produkcja biogazu to przede wszystkim zielona energia oraz oszczędności przy ogrzewaniu. Biopaliwo po podniesieniu ciśnienia w tłoczni jest wykorzystywane w kotłowni WKF oraz w kotłowni suszarni. W sytuacjach awaryjnych nadmiar biogazu jest wypalany w automatycznej pochodni.